Cześć! Opowiemy dzisiaj o puzzlach, co robimy w domu.
Tak.
Pokażemy je wszystkim.
Tak.
Ułożysz je?
Tak.
Będziemy się razem bawić?
Tak.
Tak! Piątka! Haha! Krok pierwszy. Ułóżcie puzzle. Brawo! Piątka! <laughs> Krok drugi. Dołóżcie obrazki we właściwe miejsca. Co to jest? Chyba ogórki.
Kiszone.
Kiszone. Ty chyba lubisz ogórki kiszone, prawda? A to co? To są chyba pietruszki. Ida, to są pietruszki?
Marchewki.
Co to jest?
Miś.
A gdzie jest miś na obrazku? A to są skarpetki?
Klap.
Klapki. Mamy pokój dzieci urządzony?
Tak.
Czy mamy łazienkę urządzoną?
Tak.
Czy mamy salon urządzony?
Tak.
I czy mamy kuchnię urządzoną?
Tak.
Krok trzeci. Bawcie się na milion innych sposobów. To teraz zadam Ci zagadkę, dobra? Gdzie jest pasta do zębów i szczoteczka? A gdzie jest łóżeczko? A co się robi w łóżeczku?
Śpi.
Tak. Myślisz, że ten chłopiec idzie już do spania?
No.
Szykuje się. A narysujesz tutaj półkę i ja odłożę coś na półkę?
Tak. I w półce leży wszystko, co jest potrzebne ludziom.
Pewnie. To mogę odłożyć tu na przykład jedzenie, że to będzie spiżarnia. Hop, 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 hop. Jeszcze więcej pomysłów na rozwijające zabawy znajdziecie w poradniku dołączonym do zestawu. Rysujemy dodatkowy pokój na nasze sprzęty.
Drzwiczki.
Świetnie! Od tego trzeba zacząć.
Hej! CzuCzu!